Wow. Co robisz? Patrzę na fajerwerki. Wow, ale są piękne. Jeszcze z tego napisu 2022 lecą. Tata, przecież jutro nowy rok. Ja idę. Chwila. Dokąd idziesz, synu? Na imprezę do znajomych. Dzięki, tato, że mogę pójść. Dobra. Ciekawe, jaka ta impreza u znajomych będzie. Wow! Fajnie znajomi wymyśliliście tą chatę. No, specjalnie dla ciebie urządzić chatkę. Ej, a może skoczymy sobie na basen? Chodźcie wszyscy na basen. Dobrze, już idziemy. Ciekawe, gdzie oni mają basen. Na górze nie. Ej, gdzie oni są? Bawią się w chowanego? A tutaj są, no tak, przecież tutaj oni mają basen. Zapomniałem sobie prawie. No, szybko! Dawaj do basenu! Bo woda wystygnie w tym jacuzzi. Dobra, dobra, już idę, poczekajcie na mnie. Tylko może skoczę sobie do łazienki. Tutaj mają łazienkę, nie? Okej. O, jak przyjemnie. Co tu robi pani Kujonka? To chyba znajoma. O fuj, idę stąd.